A przed nami radość ze spotkania z Alanem Cymbalistą.
Szansa, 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 szansa na sukces.
Witam cię, Alanie.
Witam bardzo serdecznie. Witam Państwa.
Przedstaw nam się również i ty.
No to nazywam się Alan Cymbalista. Przyjechałem z Dolnego Śląska, pochodzę z Jawora, aktualnie mieszkam w małej wsi na, do, no, na Dolnym Śląsku, w Nowej Wsi Wielkiej.
Uczysz się, studiujesz, pracujesz,
Nie, uczyć, uczyć, uczę się w, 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 w szkole muzycznej w Legnicy. Drugiego stopnia jestem w drugiej klasie na, na, na wydziale wokalnym. Śpiewam bardzo często w domu y, sobie tak bardziej rozrywkowo, bo teraz aktualnie kształcę się w kierunku klasycznym, ale staram się jakby te dwa gatunki ze sobą połączyć.
ale w klasycznym y, śpiewie, tak?
Tak, w klasycznym śpiewie operowym.
Jak, jakim głosem dysponujesz?
Tenorem.
Takim jak Kiepura oraz mnóstwo innych wspaniałych tenorów y, świata.
Na przykład. Tak jest.
Stan też jest tenorem.
Stan też jest tenorem.
No bo wiemy, że było cymbalistów wielu, a Kiepura był jeden po prostu.
No ale jest jeszcze Alan. Pośród nich także dysponujący tenorem.
Tak naprawdę ta moja cała ścieżka muzyczna zaczęła się kilka lat temu, jak rodzice kupili mi pod choinkę gitarę. Ja na tej gitarze się troszeczkę nauczyłem, śpiewałem dużo utworów country. Później przeszedłem w takie troszeczkę inne kierunki, bardziej rock'n'rollowe, czy Roya Orbisona, czy Elvisa Presleya.
Na sali są, zdaje się, twoi rodzice, których witam bardzo serdecznie. Jak mają na imię?
Anna i Wiktor.
Ania i Wiktor. I nie chcieliście mieć w domu Elvisa Presleya?
Alan jest tak troszeczkę skromny. Alan kończył biochemię, miał zostać lekarzem.
O!
Mama, mama prosiła, żeby został chirurgiem, ale kupiliśmy gitarę i wyszło jak wyszło. No teraz nie możemy mu <laughs> zabronić.
Życie zweryfikuje.
A życie zweryfikuje. No i lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, niech będzie prawa. Proszę bardzo, numer sześć. Ania.
Wiatr od Klimczoka.
O, widzisz?
Wiatr od Klimczoka.
Wiatr od Klimczoka we włosy, mój drogi, także. Dobrze, a nie, nie, jeszcze nie biegniesz, jeszcze nie biegniesz. Na razie nasz bohater, gość główny, Stan Borys.
W dolinach już kwitnie głóg, a ja ciągle czekam na ciebie.
Tak to brzmiało w oryginale. Myślę, że jeszcze dobry uczynek zrobię, jak pozwolę ci pozdrowić całą twoją szkołę.
Tak, pozdrawiam szkołę, pozdrawiam moją nauczycielkę, panią Olę, pozdrawiam dziadków, którzy nas oglądają, babcię Krysię i dziadka Mariana. Pozdrawiam wszystkich przyjaciół, znajomych, bo nie będę wymieniał, bo jest tego troszeczkę i, i, i boję się, żeby kogoś nie urazić.
Taśma profesjonalna czy z linią melodyczną?
<laughs> Profesjonalna.
Profesjonalna, proszę pana. Przed państwem Alan Cymbalista.
Gdy pośród beskidzkich wzgórz wiatr od Klimczoka wieje, po niebie gna stada chmur, a ja rzew konarami chwieję. Gdy wiosną topnieje śnieg, odsłania białe kamienie, w dolinach już kwitnie głóg, a ja ciągle czekam na ciebie. A ja ciągle czekam na ciebie. A ja ciągle czekam na ciebie.
Szansa, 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 szansa na sukces.